Siemanko wam wszystkim. Specjalny odcinek podsumowania naszego całego roku na terenowym szlaku. Ogólnie mamy takie podsumowanie dla was przygotowane, co się działo u nas na kanale przez ten rok, pierwszy nasz rok. Były na pewno rajdy.
Oj, było 21 rajdów, tak naprawdę uczestniczyliśmy w 21 rajdach przez cały rok.
No i były różne rajdy. Jako uczestnicy, jako kibice i jako nagrywający w sumie. W sumie było tych 21 rajdów, tak? To były różne rajdy. W sumie na całym Pomorzu i nawet za Pomorzem w sumie byliśmy.
No jakby nie było, zrobiliśmy 56 filmów łącznie wszystkich na naszym kanale.
Ale że...
To jest takie no praktycznie w ciągu roku, nie? Bo tam są takie te filmy trochę tam starsze o miesiąc, dwa, ale to były takie
Startowe, na próbę.
To tak.
<laughs>
Wzięliśmy też udział w 5 wyprawach, gdzie w tym 3 wyprawy zorganizowaliśmy razem, wspólnie.
Tak.
Dwie wyprawy były Full Gas Kaszuby.
Fulka z Kaszuby.
A 3 były organizowane przez nas i to jeszcze tak naprawdę od połowy tego roku, gdzie pierwsza była letnia, na letniej było około 7 aut i było to taki nasz początek, nie wiedzieliśmy jeszcze jak to ogarniać, jak to organizować, ale była...
No bo była letnia, była jesienna. Nie, my też ją zaczęliśmy organizować 3 dni przed wyruszeniem w ogóle, nie?
No to jest prawda, no.
Są postępy.
No na ostatniej już było prawie 30 aut, nie?
No do tego dążę właśnie, że druga wyprawa to już było tam prawie 20 pojazdów i była super atmosfera i dzięki temu, że właśnie była taka fajna atmosfera na drugiej wyprawie, to trzecia to już był sztos, bo nie dość, że ogłosiliśmy imprezę 2 dni przed wydarzeniem, to zjechało się ponad 30 ekip i była przednia zabawa, bo był też śnieg i naprawdę wszyscy się dobrze
No to chodziło właśnie, że ma być
No ale
bawili.
śnieg, bo takie było.
w ogóle gdzie się nikt nie spodziewał, nie? My planowaliśmy, że tam może 10 aut przyjedzie, nie?
<laughs>
Każdy był nastawiony na 10
No.
To jakoś tam się kurde zrobi, nie?
samochodów.
A jak się kurde parking kurde nad Jeleniem zapełnił, nie? Już nie było gdzie aut stawiać, to kurde zdziwko wzięło, nie?
Tak. Trzeba było ruchem kierować już wręcz, nie?
No ja ci powiem, że ja już miałem takie coś, mówię, dobra, jedziemy szybko, ruszamy punktualnie, bo coraz więcej samochodów się zjeżdżało. Nie no, fajnie. No tym bardziej, że
Naprawdę miłe zaskoczenie, nie? Że ludzie to tak pozytywnie odebrali.
no.
Mhm.
I to właśnie też o to chodziło w tej ostatniej pojeżdżawce właśnie, że to miało być tak, że spadnie śnieg, tak, i szybka mobilizacja, nie?
Szybka informacja, tak.
Szybka informacja, ruszamy tego i tego dnia.
Jest akcja, jedziemy.
Sprawdzanie pogody jest, ma się śnieg utrzymać, ma jeszcze przymrozić. Dobra, ruszamy, nie? I szybki post, no i
I nie mam czasu, jadę do lasu.
tak. O, teraz fajnie możecie sobie zauważyć na ekranach, że nie tylko nagrywaliśmy, nie tylko uczestniczyliśmy w rajdach, ale też mieliśmy takie...
Pustka Sierzyna.
Dobrą zabawę dzięki Szymonowi, bo Szymon zawsze wiedział, jak zorganizować dla nas jakąś dobrą zabawę, więc surony wypełniły tą lukę. Zabawa na suronach przednia i ogólnie kiedyś sobie takiego kupię, nie?
Ty śmiało idź jak rowerem!
I na kładach też, bo
Kiedyś na kładach.
No właśnie chciałem to...
kolejna impreza była, to były kłady, nie?
To już były zorganizowane kłady, tak, z których mogliśmy korzystać.
Więc Filip... Więc Szymon o nas myśli, teraz będzie taka niespodzianka. Też będzie pojazd, może nie offroadowy, bardziej taki terenowy, taki no do zadań specjalnych, taki wojskowy
Terenowy.
Volvo.
można powiedzieć, no.
Militarny.
Militarny, tak. Więc to też wam pokażemy. Co jeszcze pokazywaliśmy na naszych ekranach, to na pewno
Odbudowy. Projekty odbudowy, remonty.
projekty, no i Roki, którego też możecie zobaczyć w tej chwili na ekranach.
Ja mogę pociąć, nie?
Mówię, wytnij ten szpel, co widać, że jest, wiesz. Tylko tu nie ruszaj, to będzie do odbudowy.
Tamtego nie ruszyłem.
No i świetnie.
Przyjdzie tak i chyba na równo, co?
No tak.
Wiesz, żeby taką linię zrobić, nie?
Tak. Tak, dokładnie tam będziemy dosuwać.
No właśnie, to jest to.
Tak wygląda nasz cukiereczek rozpakowany. Coś pięknego i ta świecąca się rama. Wszystko się świeci. Zobaczcie, środeczek piękny. Wszystko zakonserwowane. Ładnie.
Ten rok to były tak naprawdę nasze takie małe kroczki, dopiero wchodzimy jakby w to także filmowo tak naprawdę i mamy w planach pokazać wam w przyszłym roku o wiele więcej, o wiele ciekawsze materiały. Mam nadzieję, że będą dla was i
No, miejmy nadzieję, że plan się uda i co tydzień będziecie mieli film, nie? Bo taki jest zamysł, żeby przez cały rok co tydzień wlatywał nowy film.
dokładnie.
No mi się wydaje, że to się uda, ze względu teraz na to, że wy jeszcze nie wiecie, a dowiecie się pewnie tak w połowie stycznia.
Już wkrótce.
Już wkrótce, więc tam dużo filmów nakręcimy z tamtego miejsca.
Ale to jest niespodzianka w tej chwili.
Ale to jest niespodzianka. No też nie spodziewaliśmy się na przykład, że dostaniemy na tą chwilę chyba 620 subskrypcji mamy, co czy tam blisko tego.
Co jest dla nas zaskoczeniem, bo zaczynając tak naprawdę w tym roku od Kruczego Gniazda czy od Wośpu, chyba Wośp był pierwszym naszym takim filmem jakby typowo pod szyldem Terenowy Szlak, to nie spodziewaliśmy się, że dobrnąc do końca roku będziemy mieli ponad 600 subskrybentów.
Bardzo dużym, nie? Od lutego, no.
Można powiedzieć, 600 jest Od tego startu, nie? Terenowy szlak, to można powiedzieć, było 600 przybyło, nie?
Tak. No to jest naprawdę sporo. W naszym mniemaniu przynajmniej nie spodziewaliśmy się czegoś takiego. No i jak przybędzie nam kolejne 600 w przyszłym roku, no to będzie fajnie. Za co Wam bardzo dziękujemy, że jesteście z nami.
No.
Musimy powiedzieć.
Brakuje w naszym gronie dzisiaj jeszcze brakuje nam Jarka. Jarek oprócz tego, że pracuje, nagrywa, to tnie spawarką, spawa szlifierką, to jeszcze gra na gitarze i dzisiaj ma właśnie próbę, więc go nie ma z nami, ale na pewno jeszcze go zobaczycie w kolejnych odcinkach.
Nie z pawarką.
W tym roku było mega dużo błota i mega dużo łutu-tutu. Pawłowi oficjalnie przyznaliśmy mienie króla łutu-tutu.
Zostałem królem łutu-tutu! Zostałem królem łutu-tutu!
O, Jarek w drewno wjechał.
Drzewo tam było już.
Ja to było drzewo akurat. Ja i tu Rafał dostał z liścia.
Ja często dostaję albo z błota, albo z piasku, albo właśnie z liścia.
Ty, to jest z błota, z piasku to jest pikuś, nie? Ale jak z takiej gałązki dostaniesz w pysk, nie?
Nie musisz...
Dostał.
Dostałem na Suronie.
Surona aż się wywrócił. <laughs>
A propos osiołka, bo właśnie go widzimy. Tak naprawdę od tego osiołka to się zaczęło, nie? Wszystko.
Tak, to jest prekursor terenowego szlaku, od niego się zaczęło.
I O, wody się napił. Nie cofaj się bardziej, bo się pogrążasz. <laughs> Światła sobie wyłącz, będzie lepiej.
Coś się stało, nie?
Dobra, zostaw go na chwilę, Waldek. Tam jest jeden do wyciągnięcia, więc ten. Waldi, zostaw go, jeden jest do wyciągnięcia, będzie akcja.
No, chciałem zapalić.
Ale po co? Daj mu chwilę ostygnąć. To jest osiołek, on musi odpalić.
To jest numer 1, a numer 2 to jestem ja, bo was wziąłem na rajd pierwszy.
To... Tak, dokładnie.
Tak.
I od tego w sumie, od tego...
Tak byśmy pewnie nie pojechali, nie?
Od osiołka zaczęło się ogólnie jazda w terenie, a Paweł jakby pierwszy raz wziął nas na rajd, to było krótsze gniazdo w Ustce i od tak naprawdę relacje z rajdów i jakby całe środowisko rajdowe poznaliśmy dzięki Pawłowi.
No czego wam życzyć? Wam będziemy życzyli czego?
No dużo błota, nie? Mało awarii, dużo błota, mało
Tak.
Dużo paliwa.
awarii.
O, przede wszystkim.
Jo. Żeby wasze auta chodziły na E10.
A nam czego? A nam czego życzyć? A nam czego życzyć?
<laughs> Nam życzyć...
Nam życzy tego, żebyśmy mieli jak najmniej upadków podczas nagrywania, co też mogliście zobaczyć.
Dokładnie. Upadków było od groma, jeszcze możemy sobie życzyć na przykład, nie wiem, więcej baterii w kamerach.
Tak.
Czasu na to też więcej na pewno, żeby...
Więcej czasu, wyrozumiałości od małżonek.
Przede wszystkim czasu.
<laughs>
No. Bo balansujemy na granicy.
To przede wszystkim.
<laughs>
Tak jest. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie roku 2023. Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami przez ten cały rok i mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku. Siema.
Nara.
Siemanara.
Siema nara.
I ja w końcu też dotarłem.
Zobaczymy.
Także siema nara.
Siema nara.
Siema nara.
Do zobaczenia w przyszłym roku.
Elo.
Trzymajcie się i do zobaczenia na terenowym szlaku.
Siema nara.
Elo.